Słuchajcie, chyba się zdecyduję na sprzedaż tych pszczół, bo ja nie mam uli niestety, nie mam jak je zacząć robić. Natomiast chcę wam pokazać, co ewentualnie bym chciał sprzedać. Tu jest tak, tu jest matka Karpatka. Tu jest matka Karpatka. Tu już cena by była tak. Cena by była Karpatka 70 zł plus cena by była za te ramki z czerwiem, z pokarmem. Co tu będzie, zaraz zobaczymy. Tu jest nakrop. Tak, tu jest nakrop. Tu jest u góry trochę miodu i zaczerwione. Cała ramka zaczerwiona, tak samo z tej strony. O. Oczywiście sprzedaję te odkłady bez skrzyneczek. O, to jest coś słabo. Tu już wygryza się ten czerw. Widać, że dużo młodej pszczoły jest. Tu jest, tak wygląda, jakby pobity był, rozstrzelany. Natomiast to pewnie jedna z pierwszych ramek, która była w tym odkładzie. Myślę, że to przez to. Tu jest tak, miodzik plus czerw. Tu jest, o, jeszcze raz wam pokażę. Jak się trafi matka, to wam pokażę oczywiście, ale... Pszczoła co do Karpatki. Co do Karpatki. Pszczoła, baliście się, że będzie mega agresywna. Natomiast pszczoła, no nie jakoś się rzuca. No nie wiem, no dla mnie się nie różni jakoś za bardzo od każdej innej pszczoły. Tak jak gadałem ze swoim znajomym, on właśnie też łapie roje. Gadaliśmy na taki temat, że ta pszczoła jest obronna, a nie jest agresywna. Także widzicie, takie odkładziki by były do sprzedania. Nie wiem, matki akurat nie widzę. Zaraz szybciutko wrócę do tych ramek, które były. Może jeszcze znajdę, bo chcę jednak wam pokazać tą matkę. Tu patrzyłem dobrze. No dobra, się nie denerwuj. Dobra, tutaj na tej pierwsza ramka z odkładu. Tu nie ma, nie ma.
Nie ma. Nie ma. To mówię, zanim ta matka się rozczerwi, zacznie tak składać jajka, bo mówię, już widać, że troszkę lepiej zaczęła. Natomiast gdzie ta matka, to ja nie wiem. O, jest matuleczka. Zobaczcie, jaka ładna. Nie wiem, czy dobrze widać. O, jest to. Jest matka tego roku. To jest tak, czyli tak ta rodzina, znaczy ten odkład tak by wyglądał. Kolejne dziewczynki, które miałbym dla Was. Tego to mi szkoda nawet sprzedawać, szczerze mówiąc. Natomiast muszę. To jest tak, to jest matka rojowa. Tu jest 6 ramek. Tamtej było 5. Matka rojowa. Te pszczoły już trochę siedzą tutaj, co prawda. I to nie jest rój. Znaczy się, to nie jest odkład, to jest rój. Zobaczcie, ile pyłku. Ile pyłku jest. Czerw. Czerwi też jest dużo. Miód zasklepiony. Dobra. Pszczoła też jest łagodna. I patrząc na to, że nie ma pożytku, pozalewane wszystko. Zobaczcie. Dużo pyłku przynoszą pszczoły. Dobra, cicho, cicho, spokojnie. To tylko na chwilę. Chcę znaleźć tutaj matkę. Dlatego mówię, tutaj ja nie wiem, co jest za matka. Ja tutaj matki nie zmieniałem. Nie jest źle, nie jest źle. Może nam się uda zobaczyć matkę. To jest ta ramka. Dobrze. Spokojnie, spokojnie, dziewczynki. Będzie dobrze.
Tak, tu jest pokarm. Widzicie, jakie brody wiszą? Tu jest czerw kryty, pokarm. Dobra, jest tak. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Widzicie, tak? Tak to wygląda. Mam nadzieję, że zaraz matkę jeszcze wam pokażę. I może wy lepiej w komentarzu mi napiszcie, za ile można by było sprzedać. Taka rozsądna cena. Nie chcę, żeby ktoś tam mówił, że jak chce kogoś oszukać i tak dalej. Jaka by była rozsądna cena za ten pierwszy z Karpatką, za ten drugi jako rój. Widzicie, jest cały zaczerwiony. Mam nadzieję, że wam będzie widać. No, matki akurat tutaj nie widzę. Ostatnia ramka. Jak coś, to nie będę grzebał, żeby tutaj nie było żadnych rabunków. Nie. Nie widzę matki. No, zobaczcie, co tu wisi. Tak to wygląda. Nie, to jest cała zalana pokarmem. Matkę może jak ktoś się zdecyduje, będzie chciał przyjechać zobaczyć, to wtedy znajdziemy razem matulkę i zobaczycie sobie. O. Sobie patrzeć na czerw, z tym, że jest tak, że nie ma pożytku. No i ta matka oczywiście nie będzie tak czerwiła, jakby chciała przy normalnym rozwoju wiosennym, że tak powiem. Dobra. Tutaj kolejny odkład. Tu też jest Karpatka. Dobra. Tutaj nie wiem, którą wyciągnąć. No to widać, to była taka ramka, że tu najpierw wyszły. Teraz jest cała zaczerwiona. Matki nie tak dawno podane.
Wszystko jest zaczerwione. O, jest. Jest matulka, biegnie po plastrze. Mówię, to byście mi podali cenę i jakbyśmy się zgadali na cenie, że tak powiem, to byśmy po prostu ustalili, czy będziemy ten handel robić, czy ja lepiej kupię sobie ule i będę miał je jednak u siebie. No dobra, tutaj. Też jest fajnie, że te pszczoły mieszkają w tych rojełapkach, ponieważ oni zostawiają kit pszczeli, że ja nawet nie będę musiał smarować na przyszły rok. Aha, no i tak, no i sprzedaję ja to bez rojełapek, bo to mi się przyda jeszcze. Jest taki po środku. Reszta to pokarm, no i też młody czerw. O, tu agresywna pszczoła. To jest co? To jest u nas? To jest rój. To jest zwykły rój. Matki też ja tutaj nie zmieniłem. Dlaczego? Nie wiem. Ale jeszcze nie zmieniłem. Ile to jest tego?
Tu już na wygryzieniu. O, patrzcie. To jest matka. No i wszystko zaczerwione, nie? Nie ma opcji. Jakby coś było nie tak. Wszystko jest zaczerwione, jakieś miseczki porobiły. Miseczki puste są. Coś tam jest. Aha, tam jest ten gwóźdź. No, także tak to wygląda. Matkę widzieliście. Tą ramkę. O. To jest taka mega ogromna pszczoła, szczerze mówiąc. <laughs> Bardzo taka duża. Aczkolwiek może to jeszcze lepiej. Mówię, nawet widzicie, że roje mają tak jakby więcej czerwiu. Tak wygląda niby roje silniejsze. Natomiast rój to już cała rodzina jest, a odkłady muszą nabrać jeszcze siły. Także mówię, no ja tutaj zrobię taki króciutki spacer. Mówię, no nie zależy mi na tym, czy ja sprzedam to, jak nie, to ja mówię, to ja sobie zrobię jeszcze uli. I będę miał, te pszczoły zostaną mi. Natomiast mówię, byśmy mi powiedzieli, ile są warte takie te otwotki, o, znaczy otwotki, Boże, otwotki to już po ukraińsku. Odkłady, no i roje, tak? Odkłady, no i roje. No, patrzcie. Zobaczcie, tutaj też wykuciło się na zewnątrz. Tak to wygląda. Może pokażę Wam też tak na szybko rój. W jakim stanie są teraz te roje, które ja łapałem. Także może jesteście ciekawi. Całe zaczerwione.
No. Tutaj wam powiem historię, że tutaj było tak, że ja chciałem tutaj podać matkę. Zabrałem matkę, bo oni podciągnęli mateczniki. Ja zapomniałem, że chcę tutaj podać matkę. No i tu jest matka, którą oni sami sobie wychowali. Dobra, na razie to ją zostawię. Zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, jak się zimują. A co chodzi? Już pewnie śpi maruda. <laughs>